Hej kochani. Powiem wam, że... Czekajcie, zasłonię tu, będzie może lepiej mi widać. Powiem wam, że ten dzień zaczął się mega dziwnie. Yy, teraz zjadłam śniadanie, mam oczywiście plamy na ustach. Tu. Od rana. Jest dzisiaj sobota, jak coś nagrywam ten sam dzień, bo wam wrzucę chyba dzisiaj jeszcze ten film. No, że dzisiaj się czuję taka mega napięta przez to wszystko, bo wiecie jak to jest, jak ktoś... Po prostu weszłam rano na Facebooka, jak się obudziłam i mi wyskoczyły zdjęcia po prostu z grupy dla alergików i jakoś chyba to na mnie podziałało też, że po prostu czuję tam, wiecie, niewielką jakąś alergię czy coś i już po prostu na mnie to podziałało, bo wiadomo, że są osoby, które mają gorzej i które, <coughs> wiecie, zmagają się z czymś gorszym ode mnie. Tak powiem wam, że jak sobie popatrzyłam na te zdjęcia różnych pokrzywek, co tam ludzie wrzucają, to ta moja to jest naprawdę nic w porównaniu do tych ludzi, co, co mają gorzej. I mam taką prośbę do was, jeśli, jeśli mnie oglądacie teraz, a jeśli kliknęliście na ten film, to, to oglądacie. No widzicie, no mam plamy. I to, to tak na ustach mi wychodzi przy każdym kontakcie po prostu, czy z, z ciepłym jedzeniem, bo jadłam też y, parówki ciepłe. I może to dlatego mi tak wyszło. No ale po kąpieli to po prostu mam całe, całe tutaj wywalone, to mogę wam wrzucić kawałek tutaj filmiku, który ostatnio nagrywałam, także zobaczcie. Zobaczcie, w ogóle dla tych osób, które uważają, że ja y, tylko marudzę i w ogóle nic mi nie jest i generalnie jest wszystko super, y, to muszę coś pokazać. Jak mi się super, super ekstra jest i w ogóle wesoło. Nie, ja się tu nie zacięłam. Tylko po prostu mi takie plamy wychodzą. No, także widzieliście, że po prostu cała, cała jestem w plamach zwykle i to tak jest codziennie praktycznie. No tak, codziennie. Czasami też yy, właśnie jest tak, że na przykład z Radkiem się pocałuję, a on jest taki, że on jest ogólnie, ma ciepłe ciało, czy się przytulę do niego na przykład, tak wiecie, do szyi czy coś, to zaraz mi wychodzą, także no nie jest to fajne. Nie jest to fajne, bo strasznie utrudnia i mówię, byłam, konsultowałam się z, właśnie z profesorem alergologii, specjalnie wybrałam, bo poszłam początkowo do zwykłego alergologa i porażka, nawet nie ma co gadać. Ale mówię, dobra, profesor to y, zęby zjadł na nauce, jak ja to mówię, skonsultuję się. No i powiem wam, że wtedy dopiero mi ten y, profesor rozjaśnił, że jest takie coś jak pokrzywka fizykalna, że oddziałuje na ciepło albo na zimno, właśnie taką alergią.
Ja pamiętam, że jeszcze wcześniej to miałam na stopach tylko tą pokrzywkę, a teraz mi się przeniosło wyżej. Także powiem wam, że cieszcie się naprawdę z życia, z tego co macie, że możecie po prostu normalnie żyć, że wiecie, pracować normalnie, że spotykać się zna- ze znajomymi po prostu, że, że wszystko jest okej. Jak czasem tam coś wam nie wyjdzie, czy w pracy, czy gdzieś w relacjach, to tak naprawdę wiecie, wszystko da się zmienić, naprawić, a jeżeli są choroby, które są nieuleczalne, no to, no to wtedy jest mega ciężko. Także powiem wam, że no nie jest łatwo i też niektóre osoby mi piszą, że ciągle tylko marudzę. No sorry, ale jakbyście wy mieli się zmagać z takimi chorobami jak ja, to też byście marudzili. Zresztą cóż, współczuję wam, bo musicie mieć strasznie, strasznie smutne życie. Skoro zamiast cieszyć się z bliskimi we własnym gronie, spędzać czas wakacyjny, taki letni, to piszecie negatywne komentarze w internecie, które tak naprawdę nic wam nie dają, tylko chwilową ulgę. I może się dzięki temu lepiej poczujecie, bo ma, macie takie smutne, smutne życie. Także współczuję, naprawdę. Eee, no i co? Co wam chciałam jeszcze powiedzieć? Spałam dobrze, kolejna nocka przespana, jutro już Radek wraca, także spoko, fajnie. Miałam, przyszła moja paleta. Pokażę wam. Pokażę wam, przyszła paleta. Właśnie już ta kokosanka. Pokazywałam zdjęcie na Instagramie, ale teraz wam pokażę właśnie. Tu z jednej strony jest to opakowanie, a tutaj jest ta paleta. Tak się ślicznie mieni, że to jest po prostu naprawdę piękna sprawa. No i słuchajcie, chciałam ją dzisiaj przetestować, żeby wam nagrać film. To chciałam się dzisiaj nią umalować, ale z racji tego, że no tak jak widzicie, no te moje oczy nie są do końca takie, jak być powinny, to poczekam, aż mi trochę to zejdzie, ta opuchlizna i trochę, jak wiecie, tak się, no tak się uspokoję wewnętrznie i w ogóle e, przygotuję tą moją skórę do tego testu, to, to wtedy wam to nagram, ale już mam ją i powiem wam, że dobrze, że nie pojechałam na ten wyjazd na wieś, no bo bym nie mogła tych paczek w ogóle odebrać. Powiem wam, że wczoraj byłam w galerii i było tyle osób, że naprawdę w szoku jestem, bo ja to na przykład musiałam iść, bo potrzebowałam po prostu zakupy, jedzenie, bo mi się pokończyło. Ale niektóre osoby to wiecie, tak sobie spacerują po tych sklepach, wiecie, przeglądają te ubrania. Nie włączyłam nagrywania. Zmieniłam miejscówę, bo światło no tu lepsze.
I powiem wam, że nie wiem, <laughs> co chciałam powiedzieć, bo mi myśl uciekła. Że co do tej palety czekałam na nią dziewiętnaście dni, także sporo. I to tak długo trwało, że mi się odechciało, wiecie, ją mieć. Że mi się odechciało jej chcieć po prostu. <laughs> Dlatego stwierdziłam, że lepiej jak sobie będę zamawiała jakieś kosmetyki właśnie na Cocolicie na przykład. Na... I po prostu dwa dni i już mam te kosmetyki. A tu jednak czekacie, czekacie, zapominacie o tym. I no, no nie wiem. Ale mam już pierwsze wnioski co do jakości tego, ale na razie po prostu na podstawie oglądania innych film, filmów innych dziewczyn. Eee, ale, ale jeszcze nie chcę, nie chcę takiej diagnozy po prostu dawać. Ale już mam pierwsze wnioski właśnie co do tego. Bo tam widziałam właśnie, że się pyliły, że się sypały te cienie. Zobaczymy, zobaczymy jak to będzie. Ale się, powiem wam, że tak się przyjrzałam tej palecie i ja myślałam, że to będą y, te mm, błyszczące cienie, że one będą takie, wiecie, jak, jak czasem laski pokazują, że przesuwają i one, to jest tak jakby jeden kolor. Ale jak się przyjrzałam, to są jednak takie brokatowe drobinki, więc no. Takie, wiecie, jak w starym stylu trochę cienie. No ale zobaczymy, na razie nic, wiecie, nie przesądzam. Mam taką prośbę do was. Wejdźcie do Ani na kanał, który ostatnio też polecałam, wejdźcie. I zostawcie pod yy, ostatnim filmem serduszka. Jak najwięcej serduszek tylko wyklikacie, to zostawcie. Taką, taką prośbę ode mnie mam do was po prostu, bo Ania teraz potrzebuje wsparcia. I jak możecie, to czy to dajcie emotkę serduszek. To może będzie, będzie jej lepiej troszeczkę, jak zobaczy, zobaczy te, te wasze komentarze. Mm, no i co, kochani, jak dzisiejszy dzień będzie wyglądał? Powiem wam tak, mam zmywanie. Muszę poskładać pranie, jak już wyschło. No i troszeczkę ogarnąć tu podłogi, pozamiatać, już tak wiecie, przygotować na jutro. Um, no i co? No i nie wiem, no zobaczymy, jak ten dzień minie. Gardło mi trochę siada, bo wczoraj te, tyle się nagadałam. Z Radkiem rozmawiałam przez telefon i z siorą, i z mamą, i tak... I tak po prostu gardło mi siada. No hej, o nie wiem jak mnie będziecie słyszeć, bo jestem naprzeciwko wiatraka. Zaraz sobie to odsłucham, to najwyżej <laughs> nagram jeszcze raz, jak mnie nie będzie słyszeć. Jak mnie nie będzie słychać, o.
Jest godzina osiemnasta trzydzieści i dogrywam tą końcówkę, bo powiem wam, że znowu się źle poczułam i jeszcze straszny upał jest i po prostu mnie tak, wiecie, tak klapłam. No ale się odzywam do was, to, bo obiecałam. Wszystko sobie w domu porobiłam, może wyłączę na chwilę. Wszystko sobie w domu porobiłam. Porozmawiałam z Julianem, o, światło tracę. Porozmawiałam z Julianem i z moją siorą na wideorozmowie. No i co, kochani? I jeszcze mnie czeka mm, zrobić jedną rzecz i już mam wszystko zrobione. A jutro może wam nagram szykowanie się na powrót Radka. Zobaczę jeszcze, jak to, jak to wszystko będzie, bo trochę mam <clears throat> w planach co do niespodzianki, trochę mam e, po prostu, no muszę to czasowo jakoś wszystko ogarnąć. E, także trzymajcie za mnie kciuki, żeby mi wszystko wyszło. No a tak to co, siedziałam w chacie, nie wychodziłam dzisiaj. Ta pogoda sprawia, że po prostu mam dość. <laughs> Jak to każda youtuberka, muszę gadać o pogodzie. No. Ale, ale myślę, że następny film to będzie albo film właśnie z jutra, albo z paletą, ale to za jakiś czas już moje oczy trochę lepiej się mają, ale jeszcze odczekam. Odczekam parę dni. <clears throat> No i powiem wam, nie wiem, czy wam to mówiłam? Nie jestem pewna, ale przyszedł mój wynik badania i się okazuje, że muszę jeszcze raz go zrobić. Że trzydzieści osiem złotych poszło się walić. Bo mi napisali w wyniku, że ja niby źle to zrobiłam, tylko że robiłam wszystko według instrukcji, która tam była i no nie wiem, w którym momencie mogłam zawalić. Także yy, po prostu nie wiem, no pierwszy raz mi się taka sytuacja zdarzyła, że praktycznie wynik był yy, taki, że nie, że nie było wyniku, tylko była informacja po prostu taka ogólna, yy, bez jakichś konkretów i właśnie, że zasugerowanie mi, że żebym prawidłowo yy, pobierała do badania. Gdzie ja po prostu wszystko zrobiłam tak jak trzeba, no co to za filozofia też z drugiej strony, no ale chyba mnie naciągnęli. Nieważne, no trudno, zdarza się. A tymczasem kończę, bo, bo nie wiem, nie wiem, co miałabym jeszcze do was gadać. I, i jutro się do was odezwę. Także trzymajcie się, buziaczki. Zaraz będę montować ten film. W ogóle pokażę wam moje paznokcie, bo robiłam ostatnio właśnie te sobie końcówki, ale już mi się pozdzierały, jutro chyba se nowe zrobię. Eee... No i tak, no i kończę. Trzymajcie się, do następnego. Pa, pa!